Hello!
Hello.
Jak się pani czuje dzisiaj?
Jestem w mięsnym jeżu, także zajebiście.
Klaśniesz? Dobra.
Muszę sobie przypomnieć, co ja tu robię właściwie.
No spokojnie. Wołasz resztę?
No.
To w sumie bardziej lekarza.
Lekarza!
Hej!
Wiecie, że ja sobie nie przypięłam mikrofonu właśnie?
No i tak było dobrze słychać?
Nice.
Przeciśniesz się jakoś?
Tak, no.
Jeszcze zerknę na kawie, jak wygląda, jak Kamil usiądzie w końcu.
Mhm. Poszedł podstrugać ołówek.
Idę go podstrugać jego łeb. Czy on poszedł srać?
Nie wiem, nie zdziwiłbym się. Czym?
No, dziękuję.
Do zwrotu.
Dobrze.
No tylko mówię, nie?
Też tylko mówię.
Alright. Dobra, to ja jestem ustawiony.
Tylko się przepnij.
Żebyś nie uciekł. Jakby to Olek powiedział.
To skróć łańcuch.
Kim?
Co?
Kinki.
Uuu, snap.
Usna, dogadałabyś się z Anitą.
Już tam kurczę.
Jestem gotowy.
Co pijesz?
To mogłaby być twoja reklama w browarze Pinta, ale Pumpkin Ale.
Okej.
Cudowne piwo.
Nice, nice, nice.
Mam nadzieję, że nie dowiem się, ile kosztuje, bo będę musiał za to zapłacić.
Szkoda, że się włączył nawiew.
Nie.
Ten tu.
Ale fuj, te mięsiste ściany.
Nie dość, że jesteś w mięsie, to jeszcze pająki z tego wychodzą. Obrzydliwe!
Nie ma pająków.
Gdyby nie...
Twój stary mięsny.
Stary z mięsa.
Nie.
Nie.
Łe.
Miałem jeszcze gorszą anegdotkę, ale sobie ją oszczędzę.
Chyba mam.
Dziękujemy.
<laughs> Nie ma sprawy.
Właściwie nasi starzy to no już nie mięso.
No już nie, już po mięsie.
O nie.
No.
<laughs>
Sudden realization.
Tak z opóźnieniem do mnie doszło.
Nie, spoko, spoko. My z tego żartujemy.
Okej.
Zazwyczaj. Czasem tylko płaczemy. Dobra.
No.
Świetnie. No to sobie teraz synchronizuj.
Mateuszu, czy mógłbyś powtórzyć to, co mówiłeś przed chwilą?
Mówię, że w końcu mój żołądek nie jest głównym bohaterem sesji, a jest to żołądek Kamila i bohaterskie zatkanie toalety.
Tak? <laughs> A co on w tej toalecie robił?
Nurkował.
A, myślałam, że robił salto.
Nie, nie. Znaczy wcześniej tak, patrząc po zawartości. 7.
Czy jeden?
1 mi wypadło i 6.
No to musisz rzucić na weź się w garść.
7.
Owszem, 7. Nawet jeden nie mam gdzie dodać. Zaczynam piszczeć po prostu.
Widzisz postać.
Krzyczę i... Totalik!
20.
O, wow.
Chciałem wyglądać jak kobieta, wygląda jak bezdomny.
Ciekawe, co klienci powiedzą, nie? Że wszyscy zniknęli.
No nie wiem, czekam na opinię klientów. Tak, za chwilę nam przejdzie.
Pewnie, jasne. Jeszcze podchodzę do tej postaci. No i pewnie to też jest sernik. Podać sernik? Już w tym momencie jestem bardziej wkurzony niż spanikowany.
Pojawia się wielki ptak.
Mhm.
<laughs> Nie mogę. Dlaczego, Kamil, zrobiłeś tę minę?
Nie Gondor, jak się Gandora, Gondor, jest coś.
Kondor.
Kondor taki gigantyczny przypomniał.
No ja pomyślałem o ulicy Sezamkowej.
Ja...
To nie jest ptak, który jest naturalnie wielki w naturze. No, nieduży ptaszek, nie?
Przestań się na mnie patrzeć w takim razie!
Mięsny Jeżyk.
Poczekaj,
Mięsny jeżyk.
Takim jestem Jerzym, a co jeszcze tam wymyśliłaś?
Nie, mięsny jeżyk.
Jeżyk.
A, mięsny Jerzyk, jeszcze lepiej.
o, jak to było?
Okej. Ja patrzę na ścianę za ciebie, nie patrz mi w oczy.
O, naplułam sobie na kartkę.
Znaczy mogłabym użyć ryzykanta, żeby uniknąć ciosu samej siebie w ołówkiem w własną nogę, ale chyba tak to nie działa.
No to nie. To poza tym elementem nie pamiętam też, co było jeszcze na obrazie.
Ja mam pytanie. Czy...
Wyglądałeś, jakbyś chciał, żeby cię narysowano jak jedną z francuskich dziewczyn.
Czekałem, aż mi ktoś narysuje.
No, tamten może rysować, malować.
Zostały tylko marzenia i halucynacje z głodu.
Jak to było? Halucynacji z niedożywienia.
No.
Bierze tę kostkę do ręki, jakby była przekonana, że wie, co robi.
Biorę z przekonaniem, że wiem, co robię.
Zemdlałbym, jeżeli byś położył ułożoną.
Ja też.
Jak Boga kocham, zemdlałbym, a zobaczyłem, że kolory się zgadzały. Magia ekranu.
Zrobimy cięcie.
A, masz 3 minuty, pół minuty?
Tak.
Zrobimy cięcie. To będzie zajebiste.
Tak, super.
Ej, ty!
Możemy.
Układa się.
No, wrócisz za kilka razy.
Naprawdę umiesz układać kostkę Rubika? To! Układam je namiętnie codziennie. <laughs> Po 4 naraz.
Co to jest za ptak, Kamil, ty mi powiedz?
Czy on rysuje ptaka?
Tak, ale pawia prędzej.
Przez to, że jak ja próbowałem mieszać, to ty układałeś szybko, a jak Julka próbowała ułożyć, to teraz nie możesz ułożyć.
No.
<laughs> Po prostu jestem
Jak się bawicie w tym koszmarze?
Nie no, mogę ci pokazać, o co mi chodziło nawet.
Ja chcę albo się obudzić, albo umrzeć, bo nie mam pojęcia, co się dzieje.
No dobra. Masz tam tę kość?
Spokojnie.
Nie spiesz się, ale już skończyłaś?
I will kill you.
I will kill myself quicker.
In your sleep. Przekręciło mi się, wiecie?
Mhm. My się też zaraz przekręcimy.
Dobra.
Zaobróć kilka razy.
No wiem,
A nie rozwal.
wiem.
Ja miałam kiedyś takiego bolesnego trolla, bo właśnie...
Co? Co?
<laughs> Jakby...
Teraz tak się na to mówi.
<laughs> Nie, bolesnego trolla mojego umysłu
Aha.
A.
na mnie.
Nara.